Cześć, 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 witajcie kochani. Wiecie, parę rzeczy chciałem wam pokazać dzisiaj. Jak wejdziemy do tego Firefoxa i go uruchomimy. No, not now. I sprawdzimy w Help About Firefox. Już zrobił sobie wersję dziewięćdziesiąt trzy, czyli wygląda na to, że nawet w takiej postaci on sobie e, robi aktualizację. I jeszcze jedną rzecz pokażę. Tutaj jak wejdziemy do wideo i Cinnamon ma to do siebie, że przy pomocy takiej kombinacji klawiszy Control, Shift, Alt i R nagrywa um, ekran, tylko że bez dźwięku, ale y, w formacie Webm. Ale jak się go taki plik Webm wrzuci do um, Firefoxa, to on od razu ten plik od, odtwarza. <laughs> Także no, niby, niby logiczne, ale no dobrze wiedzieć takie rzeczy. W zasadzie nie ma problemu, żeby odtworzyć ten Webm, bo to ten jaki tutaj jest ten programik do, do wideo, ten Celluloid to odtwarza, także to nie ma problemu. A no, ale jest alternatywna taka. I to tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, cześć.